Czekaliśmy aż trzy, a niektórzy nawet cztery lata. To już dziś, dwunastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ma miejsce oficjalna premiera Test Drive Unlimited Solar Crown, w którą teraz zagrać mogą nie tylko właściciele wersji Gold, ale również wszyscy pozostali. No właśnie, czy rzeczywiście mają taką możliwość? Moje doświadczenia podczas próby zagrania w wersję przedpremierową mieszały ze sobą wiele emocji i może właśnie tak miało być, że nie nagra mi się mikrofon, więc zamiast zwykłego gameplayu zrobię dla was tego typu film, gdzie wszystko skrócę i omówię po kolei. Moje opinie będą bazowały na własnych odczuciach, komentarzach graczy oraz dyskusji z innymi twórcami gier wyścigowych, a w tym wszystkim postaram się być jak najbardziej obiektywny. Pokażę wam też kilka ciekawostek i to, w jaki sposób ja rozpocząłem rozgrywkę w produkcji, którą na tamten moment wielu uznawało za niegrywalną. Zacznijmy od tego, że przez kilka godzin nie było możliwości dostania się na serwer, najpewniej przez jego przeciążenie i nieprzygotowanie twórców na początkową falę graczy. Pojawiały się fejkowe komunikaty o tym, że mamy któreś miejsce w kolejce do jednego z dwustu pięćdziesięciu sześciu dostępnych, a niektórzy mieli na przykład napisane, że są siedemsetni. T D U wypuszczało komunikaty na Exie, a twórcy, którzy chcieli nagrać pierwsze wrażenia, pozostawali bezsilni. Tu ciekawym przypadkiem jest niejaki Alex siedem, który od czterech lat namiętnie obcałowuje twórców Test Drive'a po pośladkach, aż doprowadziło to do współpracy z nimi. Po średnio udanych testach beta chwalił każdy możliwy aspekt gry oraz uspokajał, kiedy wychodziło niedopracowanie i błędy. To właśnie on miał najwcześniej dostęp do każdej aktualizacji. Pokazywał graczom przedpremierowe zmiany i został najbardziej doceniony przez twórców gry, mimo o wiele mniejszego kanału w porównaniu na przykład do Black Panty, który również brał udział w jej promocji. Jednak w przeciwieństwie do Alexa miał odwagę wyrazić krytykę i obawy dotyczące produkcji. Zmierzam do tego, że kiedy rozpoczął się Early Access, ten Alex miał na swoim koncie już kilkaset godzin w pełnej wersji, a problemy z wejściem na serwery jakoś go omijały. O tej, powiedzmy, niecodziennej sytuacji na razie tylko tyle i przechodzimy do moich odczuć z gry. Mimo że gra sugerowała mi najniższe ustawienia, to ja korzystałem ze średnich z rozdzielczością tysiąc czterysta czterdzieści p, czyli tą pomiędzy Full H D a cztery K. Na pewno zastanawia Was, jak optymalizacja gry i jej płynność. No w moim przypadku udało się uzyskać niewielką poprawę względem bety, jednak granie było możliwe maksymalnie w trzydziestu klatkach na sekundę, oczywiście było odblokowane więcej, ale gra nie była w stanie wygenerować większej liczby klatek, no i pojawiały się spadki. Także ile musiało się zmienić, żeby nie zmieniło się nic. Moje zdanie potwierdzają także ludzie z o wiele lepszym hardwarem, a nawet jednymi z najmocniejszych komputerów, jakie da się obecnie złożyć. pięćdziesiąt klatek w cztery K na nie najwyższych ustawieniach to trochę mało przy tym, jak ta gra wygląda. Moim zdaniem oczywiście ma momenty, gdzie prezentuje się bardzo w porządku, jednak bez tych wszystkich neonów, ukrytych niedoskonałości w nocy oraz odbijających wszystko kałuż, wygląda na samochodówkę z okolic dwa tysiące czternastego roku i porównałbym ją do pierwszego The Crew po zmianie graficznej.
Z tego też powodu, jadąc mocno rozpędzonym po mieście, nie widać ogromnej różnicy między średnimi a najwyższymi ustawieniami. Nawet w miejscu mocno jej nie widać, no i dla jednych to plus, a inni oczekują czegoś więcej. Po wejściu do gry i wybraniu postaci dostajemy na czas eliminacji Lamborghini Huracana Performante, takiego samego jak w trailerze Welcome to Hong Kong Island, i znajdujemy się tym razem na prologowej wysepce, gdzie zostajemy wprowadzeni do świata gry, rywalizacji między klanami i tak dalej. Niestety, polski język miał się załadować dopiero po restarcie gry, a ja bałem się wyjść, żeby nie musieć czekać znowu kilku godzin. Podczas pierwszej przejażdżki z Vivien klimatycznie wygląda te kilkadziesiąt super samochodów ustawionych na chodniku przy drodze, które są przedstawiane jako nasi przyszli przeciwnicy i to właśnie z takimi autami później bierzemy udział w kwalifikacyjnych starciach. Żeby dostać przepustkę do Solar Crown, musimy zdobyć pierwsze miejsce w nadchodzących wyścigach, a wśród naszych rywali kilku posiada wyższy poziom auta, więc trzeba się trochę postarać, ale to tak minimalnie. Podczas przedstawiania rekruterów ze Streets i Sharps widzimy, że Ferrari Portofino Sharpsów jest seryjne i dość wysokie, a Streetsowy Mustang ładnie zglebiony i wręcz spasowany do oponki. Taką samą przypadłość miały trafiki Fordy Raptory, więc może po prostu w tej grze Fordy mają być niskie i koniec. Na dodatek ich auta są niezniszczalne i niemożliwe do przesunięcia, a o wyglądzie postaci szkoda się rozgadywać. Jeśli umiecie choć trochę jeździć, to po udostępnieniu maksymalnego przyspieszenia Vivien dość szybko zniknie z waszego pola widzenia. I już w pierwszym przejeździe wyłączyłem kontrolę trakcji i zostawiłem połowiczny A B S, przez co miałem odczucie większej kontroli nad autem i fizyka dawała więcej frajdy. Ogólnie jest ona bardzo przyjemna i łączy mocno zręcznościowy styl jazdy z pewnymi cechami symulacji, jednak zdecydowanie przeważa to taki przyjemny arcade i nie można porównać fizyki na przykład z tą idealizowaną przez graczy w Forza Horizon. Trzeba hamować, trzeba też odbijać podczas poślizgu, a jednoczesne hamowanie i skręcanie nawet z A B S-em często skończy się podsterownością. Niektórych może jednak denerwować praca kamery, która bardzo sztywno trzyma się tyłu auta. Po wygranym pierwszym wyścigu pojawił się błąd serwera wyścigów, jednak klikając No kilka razy zaskoczyło i przeszedłem dalej. Dopiero po nim niejako odblokowujemy opcję manualnego odpalania świateł, używania kierunkowskazów, otwierania szyb, zdejmowania dachu, włączania wycieraczek, czy nawet otwierania spoilera, które w tym przypadku mogą być uznawane za jeden z symboli Test Drive. W obu pierwszych wyścigach boty miały poziom nowicjusza, co było mocno odczuwalne i chyba musiałbym stać w miejscu, żeby te wyścigi przegrać. Prolog jest tu jedynie formalnością i prawdziwe zmagania zaczynają się dopiero po rozpoczęciu kariery na wyspie. Choć cięcie zakrętów jest podobno domeną The Crew, to tu możemy jechać jak chcemy, byleby nie pominąć kolejnego checkpointu. Drugi wyścig zakończyłem z przewagą prawie trzynastu sekund i w tym przypadku również pojawił się Race Server Error. Gra złapała ścinkę, a potem wyrzuciła mnie do jazdy dowolnej z powiadomieniem o nadciągającym biuletynie. Według niego zostałem wybrany do Solar Crown i mam przenieść się na Hong Kong Island, tyle że Nie wczytała się dalsza część skryptu i zostałem uwięziony na wyspie bez możliwości przejazdu przez zablokowany robotami drogowymi most. Mogłem bez końca powtarzać pierwszy wyścig, a drugi krzyczał do mnie, że ten etap jest już za mną i czas przejść do kolejnego. Postanowiłem więc wykorzystać tę okazję, by pozwiedzać mapę i poszukać na niej jakichś ciekawostek lub znajdziek. W tej grze aż roi się od miejsc, w których można by coś potencjalnie ukryć albo zaszyfrować i tym samym zaangażować społeczność, ale najwidoczniej cztery lata nie wystarczyły, żeby wymyślić i połączyć to z zagadkami sprzed premiery. Tak właściwie to wierzycie, że ta gra ma tylko cztery lata i nie jest zbudowana na szablonie sprzed sześciu czy ośmiu lat? Większość nowszych pojazdów w tej grze zostało wypuszczone na rynek na przełomie dwa tysiące siedemnastego i dwa tysiące osiemnastego roku, a dodanie jakiejś nowszej wersji na tej samej bazie niewiele zmienia. Najnowsze auta to Audi R S e-tron G T, B M W M cztery G osiemdziesiąt dwa, oba z dwa tysiące dwudziestego roku oraz nowe Lamborghini Countach z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc to tylko trzy z ponad stu aut w grze. Reszta ma od pięciu lat wzwyż, a tych najnowszych nie było na żadnych przedpremierowych screenach aż do tego roku, co wygląda trochę, jakby faktyczna premiera miała odbyć się gdzieś w okolicach Forzy Horizon cztery. Udało mi się znaleźć jakiś specyficzny przybrzeżny tor wyścigowy i samotną postać na szczycie góry zwanej w prawdziwym życiu Mount Johnston czy Yuk Kwai Shan. Za jego plecami stoją dwie tablice z imionami i nazwiskami najprawdopodobniej ludzi pracujących nad grą. Podobno takowe znajdują się również na głównej wyspie. Poza tym na tej części mapy za animowanymi blokadami można spotkać ludzi, jednak z tego co widziałem, próżno szukać ich dalej po opuszczeniu tej małej wysepki. Sprawdziłem drugą górę oraz linię brzegu i oprócz starodawnych łódek nic nie znalazłem. Udałem się również na zaporę łączącą Ap Lei Chau z Hong Kong Island, która jest zablokowana do przejazdu na drugą część. Postawiłem sobie za cel przedostać się na wysepkę Hongkong i po kilku próbach wleciałem na szeroką część za barierkami, którą przejechałem do końca mostu. Tam bardzo satysfakcjonujące okazało się przemierzenie autostrady i omijanie ruchu ulicznego z dużą prędkością. A za cel postawiłem sobie sprawdzenie, czy Solar Hotel działa i czy będę mógł do niego wejść. Z braku możliwości podglądu na mapie najprostszym sposobem było korzystanie ze znaków drogowych, dzięki którym dojechałem do hotelu, który był no oczywiście, że zamknięty. Po dość ryzykownym restarcie gry udało się wejść ponownie i tym razem dostać na drugi brzeg zgodnie z fabułą. Tam dostaliśmy miejsce w hotelu i wybór pomiędzy trzema autami, a kiedy spróbowałem przejechać pierwszy wyścig, to pojawił się znów błąd serwera wyścigu, przez co odechciało mi się tracić nerwy i zrezygnowałem z dalszej gry.
You have arrived.